Witam wszystkich serdecznie po raz kolejny na Dniach Otwartych w Wilanowie. W tym roku zaprezentowaliśmy kilka sprzętów. Znajdujemy się przy platformie sadowniczej zaczepianej do ciągnika, ciągnanej z tyłu, podpinanej do tylniego tuza. Jest to pełna wersja platform, które produkujemy. Posiada pneumatykę, rozwiniętą hydraulikę, podesty rozsuwane hydraulicznie, po jednym podejście na stronę. Zaletą naszych platform jest to, że posiadają windy samorozładowcze, to znaczy tym urządzeniem możemy praktycznie bezwysiłkowo zdjąć pełne skrzynia palety. Przy tej platformie, jak wspomniałem wcześniej, jest też pneumatyka, począwszy od kompresora, który spręża powietrze. Tym sprężonym powietrzem są zasilane sekatory. Akurat ten jest z przedłużką, mogą być też krótsze, jest kilka wersji tych sekatorów. A z tyłu mamy zaprezentowaną piłkę pneumatyczną, która spełnia rolę piły spalinowej. Można dosyć grube gałęzie obcinać. W naszej ofercie mamy kilka wersji platform. Zależy od klienta, jaką sobie życzy, taką produkujemy pod klienta indywidualnie. Nowością też na rynku polskim jest prezentowana przez nas frezarko-sadzarka. Jest to maszyna do dosadzania drzewek pomiędzy tym rusztowaniem. Usuwamy stare nasadzenie, chcemy posadzić nowe, żeby nie likwidować rusztowania. Tym urządzeniem możemy właśnie to wykonać. Urządzenie jest wysuwne pod bok na około metr i głębokość robocza tego urządzenia to jest jakieś 30-35 cm. Teraz znajdujemy się przy naszej nowości na rynku polskim. Jest to wbijarka do palików hydrauliczna. Wbijamy tą maszyną drewniane paliki pod drzewka. Maszyna podnosi się na blisko 3 metry. Głębokość, na jaką możemy nią wbić palik, to jest około pół metra. Maszyna jest zamontowana na przednim podnośniku hydraulicznym, dostosowanym indywidualnie do ciągnika. Jest to produkt, który, no, że tak powiem, jest jednym z flagowych naszych produktów. Możemy do każdego ciągnika indywidualnie dopasować podnośnik. Na tym podnośniku mamy zamontowany przedni podnośnik hydrauliczny, a na podnośniku świder z przesuwem bocznym. Do świdra możemy zastosować kilka rodzajów żądeł o różnych średnicach, jak również możemy zastosować wkręcania kotew, przystawkę i wtedy możemy sobie kotwy bez problemu wkręcać. Na końcu naszej prezentacji przedstawiamy przyczepę samowyładowczą. Przyczepa jest z rolkami, podobnie jak jest to rozwiązane na platformie. Plusem tej przyczepy jest to, że można regulować wysokość od praktycznie 20 cm od szerokości ramy tej przyczepy do około metra. Jest to wygodne przy zbiorze z ziemi, można bezpośrednio rwać do palety. Po zbiorze przyczepy się podnosi do góry, do transportu. Transportujemy do miejsca zbioru, gdzieś na podwórko, do chłodni.